W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam jedną z najbardziej przerażających i jednocześnie tragicznych postaci z uniwersum Supernatural. Cain, znany jako Ojciec Mordu, był pierwszym zabójcą, potężnym demonem i twórcą elitarnej armii rycerzy piekieł. Dowiecie się, jak naprawdę wyglądała jego historia, dlaczego zabił własnego brata, co łączyło go z pierwszym ostrzem i jaki wpływ miał na losy Deana Winchestera. Przeanalizujemy jego moce, motywacje i momenty, w których demon zachowywał więcej człowieczeństwa niż niejeden człowiek. Zanim jednak zaczniemy, zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco ze wszystkim, co tutaj wrzucam. Cain, znany również jako Ojciec Mordu, to postać, która w Supernatural budziła respekt nawet wśród najstraszniejszych demonów. Był pierwszym synem Adama i Ewy, starszym bratem Abla, a także założycielem, dowódcą i mentorem rycerzy piekieł, elitarnego oddziału demonów. Jego legenda wyprzedzała go wszędzie, a nawet potężny Crowley bał się zbliżyć do jego domu bez powodu. Ale zanim stał się postrachem ziemi, był po prostu bratem, który kochał swojego brata do tego stopnia, że zabił go, by chronić jego duszę. Wbrew biblijnej wersji historii, Kain nie zabił Abla z zazdrości. Gdy odkrył, że Abel rozmawia z Lucyferem, zawarł z upadłym archaniołem układ. Odda swoją duszę do piekła, jeśli dusza Abla trafi do nieba. Warunek Lucyfera? Kain musi sam zabić brata. Zabił go za pomocą pierwszego ostrza, broni stworzonej z oślej szczęki. To wydarzenie nie tylko rozpoczęło jego przemianę, ale i ustaliło symboliczne ramy dla przyszłych wydarzeń z udziałem Michała i Lucyfera. W zamian za swoje poświęcenie Kain otrzymał od Lucyfera piętno, znane jako znak Kaina, które związało go z pierwszym ostrzem i rozpoczęło jego drogę ku demonicznej nieśmiertelności. Po przemianie Kain stworzył rycerzy piekieł, potężną armię demonów, których sam szkolił. Był bezlitosny, niepowstrzymany i praktycznie niezniszczalny. Zabijał tysiącami, budząc strach nawet wśród innych demonów. Był tym, którego Crowley nazwał najlepszym w byciu najgorszym. A potem zniknął na ponad 150 lat. W XIX wieku Kain zakochał się w śmiertelnej kobiecie o imieniu Colette. Ona pokochała go mimo jego mrocznej przeszłości i wyprosiła obietnicę, że Kain porzuci przemoc i już nigdy nie zabije. Kain dotrzymał słowa, do momentu, gdy rycerze piekieł porwali Colette, by wymusić jego powrót. W akcie zemsty Kain zabił niemal wszystkich rycerzy, wszystkich poza Abaddon. Ta opętała ciało Colette, doprowadzając do tragedii. W desperackiej próbie ratunku Kain przypadkowo zabił kobietę, którą kochał najbardziej. Złamany wycofał się z życia. Przysiągł, że nigdy więcej nie sięgnie po ostrze. Lata później Dean i Crowley trafili do Kaina, szukając pierwszego ostrza. Początkowo odrzucił ich prośby, ale widząc podobieństwo między sobą a Deanem, Kain przekazał mu znak z zastrzeżeniem, że gdy Dean go pokona, ma wrócić i go zabić. Po brutalnym starciu z armią demonów Kain zniknął ponownie, jednak moc znaku powoli go odzyskiwała.
Gdy Cain ponownie uległ wpływowi znaku, uwierzył, że jego potomkowie, a jego krew była legionem, są skażeni. Postanowił ich wszystkich zabić. Jego szaleństwo doprowadziło do starcia z Deanem, który zgodnie z dawną obietnicą ostatecznie go zabił. Ale nawet w ostatnich chwilach Cain nie błagał o litość. Uklęknął i z pokorą przyjął cios. Cain był prawdziwym potworem wśród demonów i to nie tylko z reputacji. Był nieśmiertelny, żył ponad 6000 lat bez żadnego starzenia się. Miał nadludzką siłę, mógł jednym ruchem zabić kilkadziesiąt demonów. Operował telekinezą, przemieszczał aniołów i ludzi jak zabawki. Był odporny na broń. Żadna inna broń poza pierwszym ostrzem go nie raniła. Kontrolował również takie rzeczy jak teleportacja, pogoda, klątwy czy biokineza. Lista jego zdolności jest dłuższa niż metryka demona. Co ciekawe, nawet w diabelskiej formie Cain zachował resztki człowieczeństwa. Okazywał szacunek, nie zabił Castiela, gdy nie musiał i traktował Deana jak równego sobie. Nie dlatego, że musiał, ale dlatego, że sam znał wagę walki z potworem, który czai się wewnątrz. Cain to jedna z najbardziej tragicznych postaci Supernatural. Demon, który chciał być dobrym człowiekiem, ale nie mógł uciec od swojego przeznaczenia. Stworzył piekło, potem próbował je naprawić, ale ostatecznie stał się tym, co sam kiedyś próbował zniszczyć. Jego historia to opowieść o sile miłości, ciężarze winy i przeklętym dziedzictwie, z którego nie można się wyplątać. Dla fanów Supernatural Cain to nie tylko potężny demon. To symbol tego, że każdy z nas ma w sobie potwora. Pytanie tylko, czy potrafimy go powstrzymać, zanim będzie za późno.